Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Wiejskie Przygody, odcineczek 44 bodajże. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, żniwa rzepaku, kosimy wreszcie rzepak. Dojrzał, musiałem przewinąć trochę, bo musiałem, ale dojrzał. Taki nie chciał być gotowy, bo trochę żem go za późno opryskał, jak zapomniałem, jak się ten środek nazywa, żeby dojrzał i żem trochę to za późno zrobił i tak długo nie chciał dojrzeć, ale się udało. To jak nawet widzicie, to coś ich zostało. Tu nie wiem, chyba jeszcze poplonu lub rzepak nie dojrzały, nie wiem, co to jest, sam nawet. Temu tu zostało, objechałem sobie jedno kółko i kosimy. Przyjechał ten sam tir, co jako ta sama firma, co była po pszenżyto, to przyjechała też po rzepak, tylko że innym zestawem całkiem. A że inny zestaw, to też chyba gościu ten sam, znowu gdzieś po las, nie ma go. Belki na polu są z tego zbelowane, słomy, później pójdziemy je policzymy i zostało także zrobione sianokosy, jako sianokosy, jak sianokosy. Koniczyna została skoszona, będziemy ją w dzisiejszym odcinku bodajże grabić, jak zdążymy. Zobaczymy, ile potrwają nam żniwa rzepaku, ale jak z rzepakiem szybko uciekniemy, to jeszcze będziemy grabić siuntką to. Zapiąłem ją do tego, do zgrabiarki zapiąłem siuntkę, pograbimy siuntką, zobaczymy, jak to pójdzie. I jak oczywiście jak zdążymy w dzisiejszym odcinku, to to zrobimy. A wy na samym początku możecie zostawić łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, dzwoneczkiem, komentarz, wpadać do chłopaków, do opisu, czyli na Discorda, na TikToka i tyle. I kosimy dalej. Tak jak miałem rozkminkę, gdzie jeszcze możecie wpadać, ale wychodzi na to, że nigdzie. Wszystko wam podałem. Opa. Mamy już który? Mamy 1 sierpnia. Jest mała zmiana na gospie, czegoś już nie ma, jednego budynku. Są deski już z tego deski z dachu, no, czyli deski są rozebrane, poukładane. Tam jakieś foszty lub coś zostało, to żem też to tam poukładał. Jakieś cegły zostały, nie wiem, z czego to cegły w ogóle były, ale to były jakieś chyba z tych karmików, tam jakieś tego tam coś tam jest wysypane i przyczepa kamieni. Ta większa przyczepa jest pełna kamieni. Będzie trzeba to zawieźć w najbliższym czasie, do znajomego muszę zawieźć. On to tam kamienie do czegoś potrzebuje, to mu to zawożę.
A on sobie je po prostu zużywa. Do czego mu w ogóle kamienie można takie użyć z tego? To sam nie wiem, bo to są bardziej nie kamienie, tylko bardziej takie cegłówki z tych fosztów betonowych, co miałem na tej wiatce. To wiatkę zburzyłem. To są te foszty tam tak rozdrobnione, te połamane, wszystko jest przerobione, bo tak gości, co mi to burzyli, pytałem się ich, czy zostawić to na budynki, coś to powiedzieli, że lepiej nie, lepiej to zutylizować lub tam komuś oddać, jak ktoś to potrzebuje, bo nie przyda ci się to, tak mi powiedzieli, temu wolałem to rozwalić, poogarniać i mamy chociaż spokój. Cofiemy. Opa, i kosimy. Ile mamy procent? 7, 80%, czyli na dół zjedziemy, do góry i nie wiem, dali mi taką małą, bo powiedzieli mi, ile tego mam, to powiedzieli, że tak rzepak to tak słabo w tym sezonie, mówili, że sypie, temu nie będą przysłali do dużego tira, tylko taką, tak jak widzicie, hakowca przywieźli z tą przyczepką, temu zobaczymy, ile tego będzie, czy coś w ogóle będzie, bo nie zdziwiłbym się, jakby większe byłyby koszta tego hakowca niż pieniądze za ten rzepak. Za pszenżyto jeszcze pieniędzy nie dostałem, powiedzieli, że prześlą mi przy rzepaku, kiedy wszystko zabiorą. I tam gadaliśmy, gadaliśmy o tym pszenżycie i dogadaliśmy się, że może wezmą słomę z pszenżyta, ale to powiedzieli może. Temu zobaczycie, jak to wyjdzie, czy wezmą tą słomę z tego pszenżyta, czy nie. Powiedziałem, że to mam chyba jeszcze 5 belek na gospie, temu tego będzie trochę więcej. Powiedzieli, ile słomy będziesz miał, tyle tego, ale to zobaczymy, czy weźmiemy, pomyślimy. Bo sami nie wiedzą, czy będą w tym sezonie skupować słomę, czy nie. Psa, no tu. Psa, tu trzeba. Oja. No papyk, tak jak widzicie, sypiemy. Fula nie będzie, ale wolę wysypać. Opa, kombajn PP pięknie się sypie, a my obejrzymy Mercedes. No, na takiej Actros L. Nie znam, zamiast lusterek widzę, że kamery. Było to ciężarówka taka mokra, chyba musiało u nich lać, jak jechali. Nie wiem, taka, widać, że mokra ciężarówka, jakby lało coś ich po drodze. To nie wiem, zasiadamy i chłowiemy. Opa, do tyłu trochę. I do przodu.
Opuszczamy i kosimy. Liczę, może w 10 minutach ogarniemy to tutaj ten rzepak i chłop odjedzie, a my weźmiemy się później, zajadę na gospę poza odcinkiem, bo to trochę potrwa ta jazda. Zajadę i chycimy się w siątce te kamienie, trzeba przewieźć tą przyczepę, bo na środku placu przyczepa zostawiona. Będzie trzeba ją przewieźć, dać gdzieś na bok, skoszone tam jest, temu wystarczy mi, że to z tego zgrabię. Czepać tego nie czepałem, bo szczerze tak pomyślałem, wolę tego nie czepać, bo będę chciał, to mogę owinąć jeszcze, ale owijać nie będę. Teraz robię koniczynę i się koniczyna będzie karmiło koniczyną. I to będzie jak na razie jedyna nasza trawa, trawiaste coś, czyli zamiast trawy będzie koniczyna jak na razie. Zobaczymy, co to będzie, jak to będzie. I będzie trzeba się chytać za siewy. Powoli, bo terminy gonią lekko. Rzepak skoszony, trzeba rzepak zasiać, trzeba rzepak, no trzeba zasiać i pszenżyto trzeba zasiać. I może będziemy jeszcze brali pole w tym sezonie, kolejne. Tamte resztę się, to co mogę wykupię, a resztę będzie i trzeba dobrać tam jedno pole chciałbym dzierżawy dobrać, jak nie dwa. Jak wykupię to połączone i łąkę starą, jak wykupię, to wezmę 2 lub 3 pola dzierżawy i będę w dzierżawach obawiony, żeby tych pieniążków, które było. Będzie trzeba więcej roboty poświęcić, bo będzie trzeba więcej roboty poświęcić, żeby to wszystko ogarnąć, ale chociaż jakieś większe pieniążki z tego będą. A jak większe pieniążki będą, to szybciej będzie rozbudowa gospy. Opa, opuścimy motowidła. Pyk. Włączymy sobie kamerkę z drona. Piękny, która tak widzę, że mokro tu w tym polu. Musiał coś przez noc chyba siępić lub coś, że mi się tak ten błoto obiera. Opa, łe, tu nawet połowy nie będzie. Ile tu jest? Łe, 4 tony tu 4800. To bardzo mało, widzowie, bardzo mało tego rzepaku. Stąd sypło. To 4800, czyli nawet niepełna moja przyczepa jedna. To nawet nie wiem, czy w ogóle coś zarobimy z tego. Z rzepaku. Czy nie pójdzie wszystko na opłaty obu tirów. Chyba to tak będzie, że tylko go sprzedałem i pieniądze za pszenżyto przyjdą. Się tak nie zdziwię, mówiąc szczerze, widzowie. Opa, tu siadamy do kamery tej. Bo jeszcze drona jest odpalę, cofnąć. Pyk. Idziemy sprawdzić, czy wszystko git. Opa, tu kable podpinane, tu podpinane. Można zasiadać i kręcimy. Łe, tu pola wielkie, jak widać.
Zrobimy sobie tylko zdjęcie szybkie. Łe, nie trąbcie. Pyk. Zrobię zdjęcie gotowe. Na szybką miniaturkę. Opa, pyk, siadamy, kamerę sobie ustawię. Nie ta. Ta. Opa i zasiadamy. Opór odpalę, światła odpalę i jedziemy, widzowie. Mamy 10. minuta zaraz odcinka temu. Ja wam, widzowie, robię cięcie, dojeżdżam na gospę i widzimy się na grabieniu koniczyny. Opa, widzowie, jestem z powrotem już, tym razem w siuntce, dawno nie widzianej na moich odcinkach. Widzianej tylko tyle, co była, stała z boku. Teraz ją widzicie w pracy. Zapięta w zgrabiarce. Jak widzicie, koniczyn trochę jest tego. Jednak jak tak patrzę się, to objętościowo, tak na oko, to tej koniczyny chyba jest więcej niż normalnie trawy. Opa, pyk. Lecimy sobie dookoła. Nie wiem, czy będzie mnie dobrze słać, czy ciągnik będzie mocno słać, ale czekajcie, podgłośnię wam trochę ciągnik. Opa. I teraz będzie też trochę lepiej słać siuntkę, ale chyba dałem za bardzo. Trochę tak trzeba dać. Opa, i będzie trochę słabiej słać siuntka, a będzie mnie też głośniej słychać. Będzie lepiej. Opór załączymy. Pyk. I będziemy czym mieć karmić krówki. Baltu wam nie pokazywałem, zapomniałem szczerze tak, bo kombajnem zjechałem, postawiłem go tam przed gospą, stąd go nie zauważycie, przy drodze jest. A tego, postawiłem go tam i szybko zasiadłem na siuntkę i chyciłem się z wożenia. Opsa. Teraz opuszczamy i lecimy dookoła. Zgrabiarka fajna do siuntki, ale do MTZ jak o to chodzi już mała trochę. A przydałoby się coś większego, typu dwie karuzele, mała, dwukaruzelowa. A też mówiąc, Pottingera mam kosiarki, to taki mam plan kupić też Pottingera przetrząsałkę może w przyszłości i Pottingera zgrabiarkę w przyszłości. Opuścimy. I mieć taki typowo sianokosowy zestaw Pottingera, a na przykład później z Pottingera przejść z powrotem na Samasza. Nie wiem, ja jestem tak nauczony, mi się to tak podoba, kiedy na przykład jak chodzi o zestaw sianokosowe, to prasa tam może być każdej marki, ale kosiarka, przetrząsałka i zgrabiarka musi być jednej marki. I ja to tak mówiąc trzymam, mi się to tak podoba. I jest spoczko.
Opa, teraz tak większe obroty damy, niech się podrze, trochę siuntka. W kolejnym odcinku zapewne albo pojedziemy tego, albo pojedziemy, jak to się nazywa? Tu pojadę tak i zrobimy wtedy tu większy pokos. Widzowie, jak co. A co chciałem powiedzieć, to w kolejnym odcinku zapewne pojedziemy albo się wyrobić, albo pojedziemy może jakaś usługa tutaj w koło gospy. Na jakąś usługę na dwa kombajny się pokosić coś u sąsiadów lub coś. Nie wiem, pomyślę, żeby coś też zarobić więcej pieniędzy niż siedzieć w biedzie. Opsa. Gościu tam, jeszcze gadałem z gościem, bo dzwoniłem do niego, to mówił, że powiedziałem mu, ile tego tam jest. To jak powiedział, że 4 tony, to wtedy z rzepak to mamy, za rzepak opłacony mamy to. Za rzepak opłacony mamy transport i dostajemy tylko pieniądze, jak o to chodzi za pszenżyto, a rzepak to po prostu jest jako transport opłacony, bo bardzo mało go jest. Ja następnym razem na taką ilość rzepaku, żebym po nich nie dzwonił, bo nie przyjadą, a żebym se przywiózł to sam, albo żebym to gdzie indziej sprzedał, bo oni takich ilości nie będą przyjmowali, bo to im się nie opłaca. Tak lekko mnie chłop tego opieprzył. Można by tak rzec. Lekki opieprz dostałem od gościa tego tam i powiedział, że jak o pszenżyto chodzi, to ilość była dobra, chociaż też mało. Mogłoby być trochę więcej. Tego pszenżyta chociaż łódki dwie, jakbym miał, ale ludzie w tych czasach to teraz by chcieli wszystkiego dużo. Jak o to chodzi, dlatego tak obstałem, że w kolejny sezon na pewno przechowywujemy, trzymamy do zimy i zobaczymy zimą, co się stanie, bo widzę, że teraz podczas żniw to więksi gospodarze prędzej obsłużą niż mnie, na przykład mniejszego gospodarza, jak chodzi o areały. I mam plan taki, że 70 tysięcy teraz to, co mam, zostawiam sobie tylko 5 tysięcy, 70 tysięcy przelewam jako za pola, te dwa połączone co są, i za pole tą starą łąkę. I widzowie, co? To będziemy płacili. To będziemy... Opa, sorry widzowie za cięcie, ale jakby to wam powiedzieć, Telefon mi zadzwonił i żebym nie mógł, i tego musiałem zrobić szybkie cięcie. Telefon zadzwonił, to było trzeba cięcie zrobić i wszystko gites majonez już. Teraz kosimy, grabimy. 5 minut jeszcze pograbię i odcineczek będę kończył, bo to nie opłaca się dłuższego robić. Opa, pokosy teraz zrobię, jak widzicie, wielkie. To jadę drugi raz w kółko, to klaska będzie stękała, jękała, ale sprasuje. Później przejadę go jeszcze raz, po prostu przerzucę na drugą stronę i żeby był prosty. I będzie wszystko gites majonez. Psa do góry. Opuszczamy i lecymy. Ale mnie podrzuciło. O ja. I co, widzowie, ja wam nie przedłużam już, bo to tylko grabienie jest temu. Ja wam, widzowie, nie przedłużam. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.